Witam was ponownie. Niestety musiałem wyjść nagle. O, zaraz, co miałem zrobić? Magia. Niestety musiałem wyjść nagle z gry i w ogóle z domku, bo miałem bardzo ważną sprawę. Wybaczcie mi tak nagłe przerwanie. A zaraz, od razu walnę. O, bo tu właśnie wiedziałem, że się pojawi to. I chciałem coś zmienić, bo widzicie, strój. Używamy nie tej tarczy. Chyba. O, ta jest lepsza. Żelazna jest gorsza. No właśnie. Nie to. O. Cyk. I jest. Szukamy, co jest w kufrze teraz. Bierzemy wszystko, bo zdaje się, że tu już nie będzie nic do roboty. Tego pana przeszukaliśmy. O, pa. Nie jestem pewien, czy nie mamy teraz już iść sobie po prostu. Chyba tak. Otwieramy tajemne przejście. Opa. I ruszamy dalej. Teraz stop. Okej, momencik. Nie. Kufer, kufer. Znaczy, zastanawiałem się... Poczekajcie chwilę. O, zastanawiałem się... Tak są w głowie, odpowiedziałem sobie na głos nie, a sam się w głowie zastanawiałem. Zastanawiałem się, czy nie powinienem się jeszcze wrócić po coś, ale raczej nie. Okej, gdzie my jesteśmy? Aha, to jest jakieś dalekie przejście. Tam widziałem jakiś pomost, więc może tam się udamy. O, nieprzyjemnie się wydaje ta okolica. Nieprzyjemna, rany. Polska język, trudna język. Opa. Czy mi się zdawało, że ja tam widzę kładkę? Okej. Nie, nie, nie. Oddychaj. O! Korzeń nirnu. Pamiętacie z Obliviona? Ile my ich zbieraliśmy? Ajajaj. Jak królik. A nie, bo tu jest... A tu iść można, to jest mielizna. Niedaleko jest jakaś chatka. Tu droga jest normalnie. O! Tam jest niedźwiedź? Co to jest? To szczur.
Okej. Tam jest chatka. Tam pójdziemy. W sumie zastanawiam się. Yeah. Słabi jesteśmy. Jest i chatka. Sosnowa strażnica. Nie wydaje mi się, żebyśmy... Znaczy, ja tu przyszedłem, żeby odblokować sobie po prostu punkt. Ale mamy wracać do Rzecznej Puszczy. Dlaczego nie mam ustalonego zadania? Znaczy, chodzi mi, że znacznika. Dziwne. Zaraz sobie ustalę. O, jest ranek, pięknie. Nie musimy odpoczywać w karczmie. Zaraz, gdzie ja polazłem? Do jakiegoś domu wlazłem, no pff. Okej, okej. Okej, oberwałem za... Czym się tu podnosi? W sumie nie pamiętam, czym się podnosi, więc tak wezmę. W Oblivionie się Z podnosiło.
The sooner you find the claw, the sooner our lives can get back to normal.
Znalazłem twój złoty szpon.
<laughs> You found it! <laughs> There it is! Strange. It seems smaller than I remember. <laughs> Funny thing, huh? I'm gonna put this back where it belongs. I'll never forget this. You've done a great thing for me and my sister.
O, 400 złota.
Thank you so much for taking care of those thieves. The Riverwood Trader is back to the way it used to be.
Dobra, dobra, pokaż, co masz na sprzedaż.
Oh, a bit of this and a bit of that.
Posprzedajemy mu wszystko. Łuk się może przydać kiedyś. O, strzały nie mają wartości żadnych. Wielki miecz nie jest nam potrzebny. Topór też nie. Stroje.
Czy on ma jakiś mikstur do sprzedania? Nie. A nie jest uleczenia choroby. To się przyda, bo chyba jesteśmy chorzy. Truciznę szału mu sprzedamy, śnieżny jad. Odporność na chłód. Kula ognista. Wiem, że raz użyłem, ale niepotrzebna. O, złodziej sprzedamy. Już czytaliśmy tę książkę. One ważą coś? Kurde, bardzo mało, więc nie jest sens. Nie ma sensu.
All right, then.
Do widzenia. Pogadam jeszcze z siostrą.
It's a fine day with you around.
Aha, dziękuję. Jakiegoś buziaka chociaż w policzek, no rany, no, dla bohatera dnia. Czy ja miałem coś zrobić jeszcze tutaj z moim inwentarzem? A tak, miałem tego użyć. I umiejętności? Tak, już tego. Chyba byliśmy chorzy, bo mieliśmy mniej kondycji. Teraz gdzie mamy zmierzać? Do Białej Grani. Przydałby się koń. Ale my kraść nie będziemy. O!
My father is Alvor, the blacksmith. I'm his assistant. I mean apprentice.
Aha, tak. Chciałbym jak najbardziej realizm zachować w tej grze, czyli bardzo rzadko zmieniać zbroję, miecz. Znaczy broń pewnie będę dość często zmieniać, jeżeli znajdzie się lepszy, to czemu nie? Ale zbroję raczej rzadko zmieniać będę. Raczej ulepszać. Tak samo nie chciałbym tą postacią kierować się tak jak złoczyńca. Znaczy przynajmniej nie być przestępcą. No, to, że się nie kradnie i nie zabija, nie znaczy, że nie jest się gburem, prawda? No coś tutaj... A! Jest! Wow. O, o.
We know who you are. You'd better come.
Zapiszemy szybkim zapisem. Uwaga. Co tu się dzieje?
Don't care. Leave me alone.
I don't have time for this foolishness. Now come along quietly, and we won't have to get rough. Brother, I think she's telling the truth.
I'm not going anywhere. Now back off before I do something drastic.
She doesn't have the scar. What? Oh, you're right. We've made a mistake. Now move along before that mouth of yours gets you into trouble.
Next time you're looking to pester someone, make sure it's the right person.
Foreigners. What a nuisance.
O co tu chodziło?
They thought I was some other Redguard woman. They just wouldn't leave me alone. I hope they get lost in the wilderness.
Hmm?
O co tam chodziło? Kogo szukacie?
We're looking for information about a woman, a foreigner in these lands. She's a Redguard like us. We believe she may be hiding in Whiterun, but we're checking everywhere to be sure.
Aha, okej.
All right then.
Nie traćmy czasu, mamy ważne zadanie. Jaki deszcz, wow. Mamy tawernę, miodosytnia, wow. Zaraz. O! Było mi przejść mostem, ale... Up. Spróbujemy obejść dookoła. Tędy. Nad kanałami. O, korzeń Nirnu, ale nie pofatyguję się po niego. My alchemikami nie jesteśmy. Nie potrzebujemy takich rzeczy. Tutaj mamy stajnię, gdzie można pewnie kupić sobie konika. Stajnię w Białej Grani. O, obóz Khajiitów.
Khajiit has wares, if you have coin.
Co masz na sprzedaż?
Take a look.
Fajnie zrobili, że jest teraz... Każda rasa ma własny akcent, własne głosy. To jest fajniejsze niż w Oblivionie na pewno. Bo no, oni mają taki właśnie taki sneaky. <laughs> Co masz na sprzedaż? Nie chcę wielkiego miecza.
No ale znowu wielki miecz, a ja wolałbym mały. Znaczy mały, no. Krótki.
May your road lead you to warm sands.
Tu jak Heinzer.
Tools, wares, and weapons. All
Tak, tak. O, to jest tata?
Come to chat with an old woman, hmm?
Nie.
Do your good deed for the day. My friend Maven and I... Have you met Maven in Riften? We know our place in this world. Know the place of others, too.
There's a nip in the air. Cold won't be good for my crops. Never is.
A mnie to tyle obchodzi, stary. Twoje uprawy, oj tak. Już płaczę. Zapiszmy. Okej.
Halt. City's closed with the dragons about. Official business only.
Rzeczna puszcza. <laughs> Kurde, zastanawiam się. Wiecie co? Czekajcie. Przekupić go na pewno nie przekupimy. Nie, powiemy prawdę. Rzeczna puszcza prosi o pomoc Jarla.
Riverwood's in danger too. You better go on in. You'll find the Jarl in Dragon's Reach at the top of the hill.
No, bo zastanawiałem się, czy go nie zastraszyć troszeczkę. No, ale powinniśmy być szczerzy, takich co do smogów to nie powinno się kłamać.
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers.
I just can't fill an order that size on my own. Why don't you swallow that stubborn pride of yours and ask Eorlund Greymane for help?
I'd sooner bend my knee to Ulfric's Stormcloak. Besides, Greymane would never make steel for the Legion.
Have it your way. I'll take the job, but don't expect a miracle. Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside.
Co masz na sprzedaż, kochana?
Looking to protect yourself or deal some damage?
A little bit of that, a little bit of that. No i nie to. Mamy stalowy miecz. <laughs> A co możemy zrobić tutaj?
Don't forget to check inside the need anything.
A, mamy, no, mało żelaza mamy.
Idziemy do sklepu u Amazonki. Zobaczymy, co tutaj pan ma.
Welcome to War Maidens. Now don't let the name worry you. We got plenty of steel for fighting men.
Dobrze. Co masz na sprzedaż?
Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs.
Pokaż. Masz to samo chyba co twoja córka, czy tam pomocnica. Ta. Tarcza jakaś lepsza? Stalowe lepsze od żelaznego? O. Żelazna okuta zbroja. Teraz jakie to były... O, wybaczcie, wybaczcie.
Looking to protect yourself or deal some damage?
Stalowa. Czy masz jakąś stal? Stali. A nie. Ulepszymy se żelazne. A, wiecie co?
Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs.
Kupię też wytrych. Węgiel drzewny? Nie, dzięki. Siemano.
Good doing business with you.
Spoko, spoko. No dobra.
I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun. Eorlund Greymane's got it. Man's steel is legendary. I ask is a fair chance.
Okej.
Have you met my father? He's a steward up at Dragon's Reach.
A, czyli to chyba nie jest jego córka. A może jest jego córka? Nie wiem. Mamy zadanie.
I work for Belethor at the General Goods Store.
Aha, dzięki za informację.
Had enough of fish and fowl?
Ah, Isolde, was it?
Treat yourself and your kin to a choice cut of steak or tender rack of ribs.
What brings you to the market?
I'm here to buy food, Nazim. I suppose you don't need to worry about that.
Fresh baked loaves. Still.
Owning a farm does have its advantages.
Come to chat with an old woman, hmm? Do your good deed.
Once I've made enough money trading with the Khajiit caravans, I'm going to buy the Bannered Mare from Hulda.
Chcesz zostać kupcem?
Finest cuts, fresh from the wilds.
Before my ma and da passed, I told them that one day I'd become the best trader in Skyrim. I met one of the caravan leaders, Madran. He said he'd help me get started if I could bring him a mammoth's tusk.
Chops and steaks fit for a jarl.
Easier said than done.
Come and see my selection of the finest.
Może zdołam ci pomóc.
You'd do that? If you find one, I could teach you a thing or two about trading. Help you get a fair bargain in the future.
No dobrze, ja spadam.
Farewell.
Przy okazji, jak tam znajdziemy mamuci kieł.
It's a shame, isn't it?
I know your family's honor is important to you, but we can't afford it.
It took me weeks to find that thieves' den. I can't stop now, and I can't get the sword on my own.
So you're willing to starve your wife and daughter to reclaim